Witam Cię, Wiktorze Eragocie, witam wszystkich widzów w nowym odcinku Hex. Dzisiaj będę sobie grał z Wiktorem gościnnie właśnie Eraghot.
No, to lecimy, nie? Na poligon.
Lecimy.
I wyzywam cię, gdzie ty jesteś.
O właśnie, jest, dobra, walcz. Tymi drenaż, dobra, potyczka.
Akceptuj. Okej. Okay. I zobaczymy, niech wygra lepszy.
Nie, niech wygram ja.
<laughs> O, grasz jakimś tym.
Monetka Hex. Dominate Eragot.
Nie spodziewałem się, myślałem, że ludźmi zagrasz.
<clears throat> No to jest, to jest, to jest, są ludzie, człowiek.
Szczerze. Tak?
Tylko nową talię sobie zrobiłem z nowym, z nowym czempionem.
Nie wiem. No dobra, zobaczymy, jakie rozdanie będzie.
Oho. Mam gościa, którego jeszcze nie widziałem.
Hmm.
Oho, dobra.
Dobra, zaakceptuję taką rękę, chociaż nie pasuje mi idealnie. W ogóle mi nie pasuje, no ale dobra, zagrajmy.
Mi pasuje. Mi pasuje i ci powiem, że nawet, nawet jest bardzo okej.
No zobaczymy do fazy głównej.
Czemu ty zaczynasz? Lepiej, <clears throat> lepiej masz.
Nie wiem.
Już nie fair. Wiktor ma sześćdziesiąt jeden kart w talii. Ja mam pięćdziesiąt trzy. Widać, że Wiktor oszukuje.
<laughs> Nie no, trochę sobie tam do, dopaliłem tych kart. Dołożyłem. A to mam dużo strasznie odłamków, także nie wiem, co z tego wyjdzie z następnej fazy.
Ja wręcz przeciwnie. Ja połowę powyrzucałem odłamków. Mam po trzynaście tego i tego rodzaju. I...
Ja mam po piętnaście i nie wiem, czy to nie jest właśnie za dużo.
A to nigdy nie wiadomo z tym. Czasami ci się dobierze, a czasami przez trzy tury czy cztery nie możesz dobrać ani jednego. Oho, co to jest? Szybkość. Mały slot. Dwa.
Ja nie wiem, co to jest ten mały slot akurat, no ale dobra.
A, a ja się ci pochwalę, że się dowiedziałem.
Tak? I co to jest?
Jak, jak dajesz tą kartę do talii, tę kartę, to możesz sobie wybrać jej specjalną umiejętność dodatkową.
A, no to nie wiedziałem tego.
I ty akurat masz, masz akurat wybrane szybkość na niej.
Co, coś.
Oho.
No, ale tym lepiej będę mógł cię zaatakować od razu.
No.
Okej, zadaj obrażenia.
Dla kogo lepiej, dlatego lepiej, Wiktor.
No ale mam porówno zdrowia, bo ta karta mi też zadała dwa obrażenia wchodząc na stół.
Tylko że ty będziesz już mógł nią atakować, a ja jak wyrzucę, to nie będę jeszcze mógł.
Do fazy końcowej. No też prawda.
Więc całkiem okej, tak na pierwszą turę. Później to już niekoniecznie.
O, Benjamin.
No, tylko że ja cię nie zablokuję. Ty też mnie nie, ale ty więcej zaatakujesz, także worth it, Wiktor.
Jak mnie nie zablokujesz? Możesz mnie zablokować. Chociaż nie, bo ci zabiję, no to w sumie.
Ale padnę.
No tak.
A i już kolejne dwa obrażenia wejdą.
No ale powiem ci, że w ogóle nie mam kart.
No, a już nie.
Także nie za ciekawie to widzę.
Jak na razie jedną kartą zadaliśmy już sześć czy cztery obrażenia.
No niby tak, no ale...
No nie będę blokował.
No ja cię nawet nie będę mógł blokować, także...
No. Tylko że ja cię, ja cię tym jednym obrażeniem to mogę podsmyrać po pępku.
Jakiś priorytet. Zobaczymy, co ty wyrzucisz. Ja powiem ci, że gra według mnie ma bardzo duży potencjał ze względu na to blokowanie i tak dalej. Gra mi się bardzo przyjemnie, mam nadzieję, że to się jakoś rozwinie, bo na razie to jest beta.
Hmm.
O, co żeś ty wyrzucił?
Też mam nadzieję.
Inspi, ojeju. Ojeju.
Nie wiem, nic lepszego nie miałem.
No nic lepszego, no dziękuję bardzo.
Zobaczę, co ty zrobisz. Tak się trochę cykam. Powiem, bo usta atakujących. No ty oczywiście. Sieknij go tam za jeden. Nie wiem, jakie ty masz karty, czy możesz mi jakoś kontrować, czy coś.
Okej. Chwila, chwilę, czekaj, to ci mogę... A, dobra, muszę zaakceptować, okej.
Dobra. Wiktor, nie kombinuj już, dobra?
Czekam, trzy many, tak? To jeszcze nic nie zrobię w zasadzie. Cholera, tu masz też tego z lotem, to też nie będzie łatwo.
No ale on z jeden na jeden smyra tylko.
Zobaczymy, co dojdzie.
Łaskocze wręcz.
Co mi tutaj doszło?
On się...
Na pewno odłamek ojca.
Ten lord się tylko przydaje do dobierania kart. Fajny jest do właśnie przewijania talii. Ale tak atak blok to nie za bardzo. Tak średnio bym powiedział. <clears throat> Oho.
Zróbmy tak.
Dobry ruch w sumie. Znaczy no...
No ale trochę się już <clears throat> pozbyłem kart z ręki. I to też nie jest dobrze.
Ale a ja się pozbyłem sześciu punktów zdrowia.
No.
No. Bawi cię to, Wiktor? Bawi cię?
<laughs> Nie no to wiesz, to jest gra i tak pierwsza nasza wspólna gra, także nie ma co się tutaj przejmować.
Już mnie musisz bić. Jesteś okrutny.
No ten też z lotem.
O, jeszcze mam ten ruraż, to mogę użyć? Teraz nie mogę. A, nie no, w sumie nie wiem dlaczego. Nie ogarniam.
No zablokować ci niczym nie mogę. Dobra, zadaj obrażenia. <clears throat> Jak to się tam dalej potoczy.
Nic nie mogę dobrać? Nie mogę. O, to jest
Jaką masz pasywkę w ogóle na tym? Jednostka swojego wyboru otrzymuje w tym roku drenaż życia.
mocno.
Hmm, ciekawe.
To chyba mocne jest nawet, tak sobie myślę.
No.
<clears throat>
O dobra, jest coś ciekawego.
No mi też właśnie się coś ciekawego dobrało.
Odłamek i to.
Co to robi? Musi atakować. Karta atakuje, to wroga jednostka twojego wyboru w tym ruchu nie może blokować. Ho! To jest strasznie brzmi.
No to może brzmi, ale aż takim O P nie jest, powiem ci.
No nie wiem, trzy damage'a wejdzie w następnej turze.
No jak nie zablokujesz.
No na razie nie mam czym, bo... E, tak, atakujesz.
Okej, okej. Dobra.
Spodziewam się czegoś niedobrego, no ale... No, chyba nic. Nic takiego.
Okej. Myślałem, że nie zablokujesz, no ale okej.
Nie no, w sumie nie, mia- nie ma powodu, dlaczego, dla którego nie mogłem tylko nie e, blokować.
No no. Też prawda.
Dobra, zrzucę tak.
Mam trzy karty, ty masz aż pięć. Sześć. Co to jest? Wkracza do gry, stwórz senatora srebrnych szponów i prowadź go do gry. No nieźle. No potwierdzę, nic innego nie mogę zrobić. Ten też z lotem, ty masz chyba same karty z lotem, człowiek.
No, tak to wygląda. O, o!
No a teraz ty mi będziesz mógł zablokować gladiatora.
Ej, to jest O P. O P jest ta sowa z tym magiem. Naprawdę.
No to jest karta tak naprawdę trzy na cztery za cztery man. Plus lot.
No i kiedy ta karta, czyli ta sowa zadaje obrażenia przeciwnemu czempionowi, ten mistrz...
A mam po angielsku leży.
No ja też. Ten mistrz zostaje jeden na jeden, czyli O P.
No całkiem ciekawe.
Zrobię tak.
No zablokować ci ich nie mogę. Jak na razie. Sobie obrażenia.
O, wyrównało się życie.
Hmm, co ja bym tu mógł teraz zrobić? Mam pewien pomysł.
Ja to teraz myślę, jak ograć cię, żebyś, żeby nie weszło.
No to zobaczymy, mam pięć many. O, to mogę zadać sześć many. Okej, chyba starczy.
Dobra, ch- chyba mam pomysł nawet.
trzy. Dobra. Cyk. Cyk.
Spopielenie. Lub jednostce twojego wybrania X obrażeń. Co to znaczy X obrażeń?
Tyle, ile wybiorę z moich many. Maksymalnie mogę mieć tyle, ile dałem many. Ile mam many. Tyle, że teraz chciałem jeszcze innego ograć, ale za mało many mam. No dobra, zaatakujemy wszystkimi.
pięć obrażeń. Mhm. I nie mogę blokować, kurde.
No i zobaczymy.
Dziaj. Plany mi popsułeś całkiem.
No, zachowałem tą kartę, miało być w ogóle na co innego, no ale zaraz mi wystawisz jakąś legendarkę czy coś i nie będzie ciekawie.
No, żebym taką miał jeszcze. Dobra, zrobimy tak.
Tu, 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 co to jest? A to chyba wiem. No nie może atakować. Ani blokować, to ta karta już mi się nie przyda.
Dobra, tak.
Drenaż życia. Okej.
Nie mam za bardzo ataku na tej karcie, więc też jakoś tam się nie uleczę za dużo, ale zawsze to jeden H P. Może mnie uratuje nawet.
Okej, yy, dobra, akceptuję fazę ataku. I zobaczymy.
Dobra. Tak to zrobimy. Uleczyło mnie? Uleczyło. Okej. O, dobra. Teraz to, teraz się zacznie. Cała moc...
No, legendarka ci weszła.
Nie, cała moc mojej talii.
No. Prawy paladyn, dobra. Zaakceptuję, no nic innego nie zrobię. Kolejny jakiś skryba.
Tak sobie to za... I on teraz trzy na trzy. No, tak jak myślałem, dobra.
No, ja mam jedną jednostkę.
I teraz zobacz. Ta talia jest właśnie pod tego typa. Tak sobie to rozplanowałem. Jak daję drenaż życia na kogoś, to za tyle ile walnę, tyle on dostaje. Plus jeden na jeden. To jest... Oho. A, dobierasz kartę, już myślałem, że jakiś... Uff, nie strasz mnie tak, dobra?
<laughs> Cholera, dostałem fajną kartkę. Kartkę. Kartę tyle, że nie mogę jej wystawić jak na razie.
Sam z... O Boże, cztery jeden znowu. O Boże.
No tylko, że ty masz trzy postacie z lotem, którymi mogą go zablokować, także no nie ciekawe.
No właśnie, ale to gdybym nie miał, to by była tragedia. Praktycznie w pięciu turach możesz mnie zabić tą jedną kartą.
Teoretycznie, <laughs> ale... Dobra, tu nie mam coś atak, no nic nie zrobię.
O, i teraz zobaczę, czy, czy to działa.
Teraz będziesz buff buffował tego paladyna pewnie.
Tak planuję. No ile to wyjdzie, to nie wiem.
No i właśnie tarczownik. Okej.
Nie, on tak... O co? On też do, dopakował go?
No super.
Czekaj.
Dobra, to już nie mam co grać.
Czekaj, jeszcze zobaczę tak o.
Drenaż życia.
Już nie mogę drugi raz użyć? Dobra. O luju. Ale se talię wykminiłem, tylko muszę tego prawego paladyna trafić.
Okej, okej. No dawaj, co robisz?
Tak to zagram. Nie, ten prawy zostanie. To też w sumie.
Dobra, dwa obrażenia we mnie. Mogę to przyjąć. Bo sępa nie chcę tracić.
I on pięć na pięć będzie? Czy nie? Czy to tak nie działa? pięć na pięć.
Tak, jest pięć na pięć.
Boż, mogę go pakować.
Także teraz to już nie mam jak ci zniszczyć.
I teraz jeszcze wziąłem sobie na małym slocie kartę z lotem z drenażem życia za trzy. Czyli ona co turę pakuje mi tego paladyna o trzy chyba, jak dobrze rozumiem.
Co ja dostałem? Chwila, chwila. Powiem ci, że ja tutaj nie mam co zagrać.
Kat ostateczny. Ten oraz inne orki pod twoim dowództwem mają furię dwa za każdego czempiona z dziesięć lub mniej punktów życia. Aha, czyli, czyli jeden na razie. A później będą mieli, znaczy dwa na razie, a później po cztery będą mieli. Ej, to, to, to jest O P karta.
No jest, tylko nie na tą grę. <laughs> Nie chcę ci atakować, bo Furia dwa będzie miał cztery ataku. Nie. Nie zda się to. Na nic w tym momencie.
Ale w, ale w następnej turze będziesz miał sześć sześć i cztery cztery, to już...
No ale w tej turze mnie zabijesz.
No jak mam czym? Nie, nie mam czym, bo nie chcę tego prawego paladyna ryzykować, bo jakbym go stracił, to, to wiesz, co by było. Masakra ostateczna z twojej strony.
Ty masz już trzynaście H P. Hmm, jakby to zrobić?
Lśniąca zbroja.
No nic, czekam na jakieś odpowiednie karty.
Oluju. Wiem, że to jest głupie, co robię, ale chcę tak sobie dopakować już go na maksa.
No, dzięki, dzięki.
Ajajaj. Zrąbałem. Dobra. I tak.
Znowu walę w biurko. Lśniąca zbroja. Wybrana jednostka pod twoim dowodzeniem otrzymuje plus jeden do pleców. O kurde. Nie użę... Dziękuję bardzo. Mogę się poddać?
No czekaj, jeszcze, jeszcze tego nie rób, bo chcę coś wypróbować.
Nie, nie poddam się, no zobaczymy. Co jeszcze wykminisz?
Nie. Dobra, dobra. Kurde. Jak ten paladyn mi się trafi, to to jest naprawdę O P. Pod tą talię. Co tam kminisz, że nie przewijasz tury?
A, nie zauważyłem, sorry. Tak się zamyśliłem nad twoim, nad twoją talią w zasadzie.
A nie mogę sobie dać. Fuck. Dobra, to nie będę atakował. Bo nie dałem... O Boże, teraz mogłem dać. A. Trochę nie ogarniam tej pasywki, kiedy ją mogę używać.
Mogłeś mnie zabić, ale co tam?
A kiedy nie.
I co ja mam teraz zrobić? No rzucę sobie odłamek. I w zasadzie to tyle, mogę sobie kartę dobrać. A nie, nie mogę.
Masz sześć na sześć teraz typa.
Hmm, ile ja mam? siedem. Dobra.
trzy jeden? To on będzie pięć jeden teraz.
No tak.
Ej, ty masz ten dopak taki straszny.
No ty też. <laughs> Prawego paladyna i któremu ja nic nie mogę zrobić.
Co? Drugi ten typ?
No ale co, co on mi da, powiedz mi. Kim ja mogę... Nikim nie zaatakuję, bo... Dobra. Dobra, może tego zostawię.
Tak sześć. Ale zrąbałem. A,
No blokuj mnie.
tak sobie myślę.
No i tak to jest już koniec. Czemu mnie nie zablokowałeś?
Bo zrąbałem.
Przewinąłeś?
Nie, bo miałem sobie jeden many zostawić na taką kartę, która daje mi osiem plus osiem, osiem, jeśli blokuje. A, ale jak, ale jak widzisz, mam, miałem zero many, także
To warto wiedzieć. <laughs>
takie dwa na dziesięć.
Dobra, co ty wyrzucasz? Dobra, zabijasz mnie w tej turze, nawet nie patrzę, co ty za kartę rzucasz. osiem na dwanaście, dziękuję bardzo.
Ja ci nie wiem, jak miał go teraz zabić nawet. Nawet tą kartą spopielenie to ja mam siedem many, maksymalnie bym mógł ci zrobić siedem obrażeń, on ma dwanaście zdrowia. Plus drenaż... Super. Error? O co chodzi?
No właśnie, to jest tak przy...
Nie, nie, nie ładuje mi się ten.
jak przybliżysz i oddalisz czempiona, to masz error. Nie wiem dlaczego tak. Się beta się psuje coś.
No dobra.
Dalej do fazy ataku.
I mnie zabijasz.
Kurde, nie chcę cię zabijać, bo chcę jeszcze coś przetestować.
No to dajesz. Tylko nim, okej.
Bo chcę, chcę zobaczyć, czy mu doda trzy na trzy, czy jeden na jeden, tak jak ma w pasywce.
Okay. Przekaż priorytet.
Ale to za każdy punkt, czyli normalnie trzy na trzy powinno. A, zablokowałeś, dzięki.
No, zablokowałem.
To se nie zobaczę.
Ojeju. <laughs> Coś ty zrobił.
Super zabawa, Wiktor. Dzięki.
Dobra, dobra. Teraz to już, już wygrywasz. Albo ja sobie jeszcze dam odłamek. Pięknie. A jeszcze tego rzucę, a co? Do fazy ataku.
Dobra, zobaczymy jak to będzie. Jak teraz cię nie zabiję, to już się w ogóle nie zabiję.
No dobra. Dawaj, blokuj.
Teraz trzeba to rozplanować.
No blokuj wszystkim oprócz prawego paladyna i tyle.
To przecież ty mnie ograsz jeszcze.
Nie ogram. Przecież nie mam kart na ręce, co ja mogę rzucić. Co najwyżej przeciągnę jedną turę.
Kurde, jeszcze dałem ci tamtą kartę. <clears throat> Się okaże, że przegram. Chociaż... Oluju. Przegrałem, lol.
Nie przegrałeś.
Przegrałem, zobacz.
Nie mogę blokować przecież niczym oprócz, oprócz gladiatora.
No właśnie.
Chociaż ty, bo ja mam furię. Hehehe. Ale nie, i tak cię nie zabiję. Ktoś by mnie dzwonił. A, no dobra. <laughs> Czemu jemu?
A. Dobra, zrobimy tak.
No i patrz, teraz przegram, to zobacz. Pa, obserwuj, czekaj.
Dalej do fazy ataku. No atakuj obiema. Przekaż priorytet. No masz, wygrałeś.
No kurde, czemu mogłeś przecież zablokować?
<laughs> I tak bym cię nie zabił. Ja to obliczyłem, powiem ci. Zostałoby ci jeden H P na tym, na prawym paladynie <clears throat> i na czempionie, aby mi nie została żadna karta, byś mnie zabił samym prawym.
No. Dobra, to żegnamy się, czy co?
No tak, chyba na tyle, no nie ma co tu więcej pokazywać na razie.
Później możemy coś...
Może, może kiedyś jeszcze jakieś wspólne partie pogramy.
Spory rozwiążemy, będziemy się prać po pyskach kartami.
<laughs> No.
Dobra. Hejo wszystkim.
No w tym odcinku to na tyle, siemanko.
Hejo.